Witajcie moi mili, dziś pierwszy dzień na budowie Uniho. Jesteśmy w Magdalence, właśnie weszliśmy na budowę. Zaczynamy od sprzątania i przede wszystkim rozeznania się we wszystkim, bo jest tu naprawdę sporo ciekawostek. Wszystko to będziemy wam chcieli pokazać. Natomiast dzisiaj głównie zajmujemy się znaczeniem elementów, czyli przenosimy elektrykę, hydraulikę, wszystko przenosimy na ściany. Zaraz wam to pokażę. Wykonaliśmy tu już dwa stropy chłodzące i na dachu zrobiliśmy już wszelkie niezbędne instalacje. To, co tu widzicie, to już jest elektryka i wentylacja ułożona na dachu. To są punkty końcowe, mamy wszelkie przepusty już wykonane, tak więc sporo pracy za nami. To nie jest tak, że zaczynamy od zera. Zaraz tu już mamy również okablowanie, jesteśmy w salonie. Całe okablowanie jest już na miejscu. W tym miejscu schodzi nam całe okablowanie na dół. Zapasy są już policzone tak, żeby starczyły do tablicy rozdzielczej. Tu mamy rozdzielacz chłodzenia sufitowego od parteru. Tu mamy drugi rozdzielacz odpowiadający za piętro. Właśnie dlatego nie stosujemy rozdzielaczy docelowych. Po prostu na etapie zalewania stropu te rozdzielacze muszą sporo przejść. W tym momencie możemy wymienić rozdzielacze na docelowe i będzie wszystko jak nowe. Tu mamy właśnie całą wentylację mechaniczną, która rozchodzi się na dach i dalej po dachu do pomieszczeń. Tu mamy dwa nawiewy plus punkty oświetleniowe. Tu jeszcze możecie zobaczyć kawałek dachu, który nie jest pokryty izolacją. W tej chwili mamy kanały płaskie, które są ułożone na dachu. Za chwilę wchodzi ekipa od izolacji, dokładnie to samo, co jest na górze zrobione, będą robili tutaj. I wtedy będziemy mogli powiedzieć, że izolacja dachu jest gotowa. Natomiast my dzisiaj robimy rozeznanie.
Sypialnia to jeszcze łazienkę mamy.
Mamy wszystkie plany, próbujemy się w tym zorientować. Możecie zobaczyć, jak finalnie będzie ta przestrzeń wyglądać. Mamy bardzo fajne wizualizacje. Projekt Uniho to jest najwyższy standard, tak więc podejście od strony projektowej również jest na swoim poziomie. To nam mocno ułatwia pracę. No a tutaj zaczynamy sprzątać wszelkie jakieś strupy. To wszystko czyścimy. I zaraz, zaraz będzie budowa gotowa do rozkładania instalacji. Są z nami chłopaki od odwiertów, widzę, że właśnie przyjechali. Tu mamy jeszcze do wykonania 4 odwierty po 85 metrów.
A tak finalnie ma się prezentować ten domek. Zapraszamy na stronę internetową. Tam możecie zobaczyć więcej elementów z tej budowy. To jest pierwszy dom na sprzedaż, który możecie kupić z naszymi instalacjami. Pierwszy raz wchodzimy na budowę domu indywidualnego, który jest dostępny na sprzedaż. Tak więc możecie być pewni, że nie będzie tutaj cięcia kosztów ze względu na jakość. Taką dostaliśmy gwarancję od Wojtka. W wolnej chwili będę chciał Wam coś więcej o tym opowiedzieć, bo to jest naprawdę ciekawa realizacja.